Kochani, witamy Was serdecznie na parafialnym Dniu Chorego, osób chorych i starszych wiekiem. Bardzo się cieszymy, że możemy być razem we wspólnocie parafialnej, że możemy się razem modlić. Podczas dzisiejszego dnia Pan Bóg jest bardzo hojny dla każdego z nas. Korzystamy z sakramentu pokuty i pojednania, to pierwszy sakrament. Gdy Jezus przyszedł do domu Piotra, ujrzał jego teściową leżącą w gorączce. Ujął ją za rękę, a gorączka ją opuściła. Potem wstała i usługiwała mu.
Patrząc dzisiaj na Was, przeżywając to wydarzenie w naszej parafii, wspólnocie wiary, chcę z mocą powiedzieć: kochani, jesteście bardzo bogaci. I zaraz chcę powiedzieć dlaczego. Oczywiście, że doświadczamy różnego rodzaju braków i ograniczeń, bo tak to jest, że ktoś z nas ma 90 parę lat i śmiga. Tu dziś jest między nami pani, która ma 94 rok życia i przyjechała samochodem do kościoła. A jest inna osoba, która ma 28 lat i dwie kule. Odwiedzamy taką chorą dziewczynę, która już paręnaście lat leży i jakby ona miała mamie pomagać, a mama już dzisiaj staruszka nią się opiekuje, karmi, głaszcze, przebiera.
Nieskończenie miłosierny, wspomożesz łaską Ducha Świętego. Amen. Odpuszcza Ci grzechy, życie wybawia i łaskawie na wieki wieków. Amen. Świętego Pan swoim Kościołem miłosierdzia wspomożesz łaską Ducha Świętego. Amen. Odpuszcza Ci grzechy, życie wybawia i łaskawie na wieki wieków.
Amen.
Powtórzmy.
My jesteśmy na ziemi światłem
Aby ludzie widzieli.
Aby ludzie widzieli dobre czyny
I chwalili Ojca.
Ojca, który w niebie jest.
Aby ludzie widzieli.
Aby ludzie widzieli dobre czyny w nas i chwalili Ojca, który w niebie jest.
Niech cały świat weseli się Bogu, z radością niechaj służy i czcią. Albowiem Pan Bóg jest naszym Stwórcą, On w dłoniach swoich dzierży nasz los.
Ostatni raz, cały świat.
Cały świat niech śpiewa tę pieśń.
Tę pieśń.
Pan naszym Bóg.
I powtórzymy.
Cały świat niech śpiewa tę pieśń. Pan naszym Bóg. Do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka Bartoś Czarnego, Bartoś Czarnego, Bartoś Czarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją?
Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Adamem łączymy się, życzenia składamy mu. Gdy usłyszy ten ton, niech w sercach pana proboszcza Adama radość budzi on. I choć przyjdą w życiu chwile różne, my będziemy wspominać go mile. Pozdrowienia przesyła, życie daje nam radości tyle, tyle szczęścia i pogodnych chwil.
Dominika Przychoła, 100 lat.
Lat, 100 lat, żyje nam, 100 lat, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje.
Śpiewający Michał. Niech żyją, żyją wszystkim wam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Jeszcze jeden raz. Jeszcze jeden.
Jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
Jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
Rączki zapodajcie.
Kochana siostro, nie wiem, kim jesteś, nie wiem, gdzie żyjesz, lecz chcę dla Ciebie poświęcić wszystko. Chcę dać Ci siebie.
Dziękujemy, Boże. Dziękujemy.
Sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal, a w sercu pozostanie tęsknota,
Przy wyjściu.
A tutaj są te główne artystki, które spisały się na szóstkę w kuchni i brawo dla nich wielkie. Z potrzeby serca tu pani Danusia ekipę zmontowała. Te osoby tu są też między wami inne, które jak coś trzeba przywołujemy, to się organizujemy. Jest tu dużo pracy. Przy trudnym proboszczu to idzie podwójnie trudno. Większe brawa jeszcze dla nich.
Idziemy, oczywiście.
A pani Krysiu, nim ci powiemy dziękuję, powiedz tu przy krzyżu, czy wszystko przebaczysz proboszczowi?
<laughs> Oczywiście.
Bo dzisiaj zezłościłem, no taki jestem mężczyzna zimny, no. A pani Terenia się bała, czy nie za rzadkie wam leje. Dobre było, nie było za rzadkie. Brawo wielkie. Pamiętaj, żeś mi przebaczyła. Dzielmy się chlebem. Dzielmy się niebem. Niech się odmieni, niech się odmieni. Aby się odmieniło oblicze ziemi, prosimy Ciebie, Maryjo Królowo Pokoju. Módl się za naszą ojczyznę i czas idzie decyzji, wyborów przyszłości. Bardzo to wszystko ważne. Maryjo Królowo Polski, Matko naszego narodu. Jutro będziemy dotykać świętości rodziny Ulmów. Błogosławiona rodzino Ulmów z dziećmi. Módl się. I tu się wszystko zaczęło, święty Maksymilianie. I za zmarłych. Tu żył, tu było ostatnie napięcietnienie księdza Turleja, tu odchodzili wasi współmałżonkowie, sąsiedzi, rodziny, dzieci, kapłani. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.